Jak mamy właśnie zadanie wykaż, że liczba jest podzielna przez, no to właśnie nawiasy. Ale teraz jakie nawiasy, skoro ja nie mogę wyciągnąć jednej liczby przed to wszystko, no bo przecież tu się nie da, bo jest jedynka. To, co powinniśmy zrobić, to podkreślić sobie pierwsze trzy elementy. I co w sumie z nimi? No i gdybyśmy je na razie przepisali i może udałoby się te same elementy mieć dla tamtych drugich liczb, w sensie dla tych 73 do trzeciej i tak dalej. Pytanie, czy jesteśmy w stanie tutaj dopasować liczbę tak, żeby to wszystko grało. No i akurat dałoby radę, gdybyśmy tutaj dali 73 do trzeciej, no bo 73 do trzeciej razy 1 to w sumie 73 do trzeciej. No a potem mamy co? No do czwartej, a potem do piątej. W sumie gra. I jak to się robiło? No jeżeli tutaj i tutaj, to co jest na zielono, jest to to samo, więc w sumie to nam utworzy jeden wielki nawias. Natomiast to, co jest przed tymi nawiasami, powiedzmy na żółto, to są te elementy, czyli 1 plus 73 do trzeciej będzie drugim nawiasem. No i teraz musimy jakoś pokazać, że gdzieś tam się znajduje ta liczba 55 tysięcy z kawałkiem. No to nie pozostaje nam nic innego, jak wziąć kalkulator i teraz policzyć pierwszy nawias. Więc biorę kalkulator, patrzę, ile to jest 1 dodać 73, dodać 73 kwadrat, no i jest to 5403. No to muszę wziąć jeszcze, sprawdzić na kalkulatorze tamtą liczbę. 73 do trzeciej dodać 1. No i jest to dosyć duża liczba, ale podobnie właśnie też miałaś ty zrobione, czyli 389, 018. I musimy sprawdzić, czy tu gdzieś jest ta liczba 55 574. No i rzeczywiście, jak wezmę kalkulator, to wyjdzie, że jak to podzielę, to wyjdzie mi 55 574 razy 7. No a tamtą liczbę przepisuję. I po prostu, skoro mamy tutaj w tym działaniu te 55 tysięcy, oznacza to, że ta otrzymana liczba dzieli się przez to, co mieliśmy tutaj wykazać.
Potrzebujesz elitarnych korepetycji? Chcesz zostać lekarzem lub inżynierem? Link w bio. Koniecznie zajrzyj.